Siemaneczko, witajcie na moim kanale w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy grać drużyną z Premier League i raz w tygodniu będę jakąś ligą grał, żeby troszeczkę ciekawiej było i żeby potestować nowych zawodników. Tu na bramce mamy takiego bramkarza z Nottingham, Celsa. Frimpongiem dużo gram, Konate, Gvardiol. No Konate to też dużo gram Frimpongiem, wiadomo. Ait-Nouri, no to nim nie grywam. Bruno czasem u mnie w ław-, z ławki wchodzi. Zobaczymy, jak się sobie poradzi w pierwszym składzie. Odegaardem zagramy. Jestem ciekaw, jak on sobie będzie radził w tej edycji. Zawsze lubiałem nim na początku grać. Bruno. Tu też jestem ciekawy, co on może pokazać. Nie wiem, nie grałem na niego. Tak samo na Odegaarda aż tak nie gram, więc może są po prostu słabi. Na skrzydełku zostawiłem Mbeumo z pierwszego składu, ale tu po-, mógłbym zagrać Isakiem, ale zagramy piłkarzem Manchester United. Jest wysoki, zobaczymy, może jakieś wrzutki na niego będziemy robić. No i na skrzydle Doku, którego trafiłem i on jest, jest coś wart, jakieś piętnaście tysięcy pewnie. I no jestem ciekaw, tam u mnie też z ławki głównie wchodzi. Tak wygląda skład, formacja cztery trzy trzy, wariant czwarty, czyli chodzi o to, że mamy dwóch środkowych pomocników i jednego ofensywnego środkowego pomocnika. I szukam rywala. Gramy w dywizji piątej. No i gramy pierwszy meczyk. Jest już rywal. Wiedziałem, że tak zrobisz. Oj, z pierwszej piłki. No serio wcisnęła to. Ja, trochę mnie wkurza już ta gra. Dobra. Bruno. Aj, Pavard. No. No, dobrze. Szeszko. Kurde. Przesunął. Ja za późno zauważyłem. Dawaj. Kurde. Jebany. Tam luka powinna być. No. Szeszko. Ale nie tak podaj. Dobra, mamy to. Brian. Trochę średnie podanie od Bruno. Ale dobrze, Brian. Brian. Aj, ten Ibanez jest dobry, Jebanez, no. No, musisz. Dobra, nice. Bruno. Nice, Bruno. Musisz. Szeszko. Kurde. Przesunął bramkarzem.
No znowu ta Swanson walona. Co tu się zestrało? No, wa, no między tych se wbiegła, ten bramkarz też obok, a nie, to Debinia teraz. Ale jeden pies i tak zmywarka, i tak zmywarka. No, musisz. Nice, zdążysz. Dobrze. United akcję robi. W sumie ten Szeszko ma asyst. Dobra, zmywara porobiona. No, dobre, dobre. Musisz. Spalony był, naprawdę. Zaczynamy, nice. O, Szeszko, Szeszko! Doku musisz. Nice, ty Doku trafił, nie? On ma, on ma prędkość i dribbling, ale strzałów nie ma, strzelił. Nice. Dobrze, prowadzimy trzy dwa. No, walona. O. No. Nice. No nie, jebanes. No. Nice. Ty, Szeszko co pograł. No, Bruno? Najsik, Bruno. Nice. Zmywarka na złom. Ej, no nie! No. Aha. No, musisz. Serio. Zmywarka cię przepchnęła. No, ładnie. No, ej, no to bez jaj, że ta zmywarka mu pod nogi weszła, nie? Takiego Szeszkę i taka liliputka. Aha. Dobrze, Sels. Ja. O, czemu te zmywarki tak chodzą? Aha. Dobrze, że ten bramkarz to... Ta Konatę se przepchnęła, to jest... Nie no, no, no. Chodzi o to, że w tej grze to tak nie powinno być. Już mnie wkurzają te kobiety w tej grze. Tak nie powinno być. No, Szeszka. Puh, jakbyś tego nie trafił, nie? Szyszka. Nice. Zmywarki pokonane. Drugi meczyk. Ogółem nie wiem, ile zagramy, bo ciężko się gra tym składem. Jeszcze gościu ma Bellinghama, Yamala, Odoema. Aha. No, Bellingham.
Aha. No i tą pinę, ona jest wkurzająca, nie? Patrzcie, to. To jest zmywarka, nie? I takim szczurem by mi bramkę szczeliła, nie? To jest tak wkurzający playstyle i w ogóle te zmywarki. To jest combo, nie? Ten playstyle i zmywarka, nie? Aha. No nie! No i takim szczurem! Czemu tej zmywarki nikt nie przepchnął? No <laughs> czemu się przesunął? Ja tak wolno nie zareagowałem na to, nie? No i... No, wypadł z tą zmywarą. To nie może... On Hakimiego ma w ogóle gościu, co ma za skład, nie? Nice, Mbeumo. Gościu taki skład ma drogi już. Ja nie wiem, ja nie mam czasu grać w tą grę i nie wiem co robić, nie, nie będę się bawił w jakiś rynek, żeby pieniądze zdobywać i takich zawodników se kupywać. W ogóle grałem na gościa, to se Dembele trafił albo Mbappe, nie? No. Nice, Szeszko. Ha! Jest pierwsza bramka Odegaard. Ty, ten Szeszko? Muszę chyba ogarnąć, jak nim gra. No kurwa, ja ma... No nie, będzie szczur, nie? Dobrze, przesunąłem. A jak gościu spamuje szczurem, nie? To trzeba być naprawdę życiowym szczurem, nie? No, będzie szczur. Wypad. Żeby tak grać, to trzeba być śmieciem. To działa w tej grze, ja wiem, ale to jest tak nudne granie. No serio, Marquinhos, tak o. No, dobra, i szczur, nie? Ja. To jest tak bez sensu w tej grze. Tak ciężko się broni. Jak zrobisz jakiś błąd, to ten nie musi nic robić nawet, tylko po prostu biec na boki. Też powinienem może z tego korzystać, ale to jest... Zabija frajdę z grania, nie? Naprawdę, nie? To tak bez sensu decyzja o wprowadzeniu tych zmywarek do tej gry. I zobaczcie, on tylko te szczury strzela, tylko szczury, nic kreatywnego.
No. Masz Bellinghama i co? Nie zestraj się. Ja tak spamować tą zmywarką, nie? Się odechciewa gry, nie? Ja bym nie mógł tak grać non stop. No, zmywarka, no. Wypadł mi z nią. Aha, czerwona, wypierdalaj. O kurwa, Odegaard, podaj to jakoś. No nie, ten szczur! Gościu, jebać cię, naprawdę. Gościu, tak przewidywalne to było. Zero. No. Nice, Odegardzik. Palić cię, gościu, na ryj. Nie wygrasz tego. I co, zmywarką grasz i co? Ja, no i takie strzały wchodzą zmywarką pierdoloną. Od razu koszę tą zmywarkę, wyjebane mam. Ja pierdolę. Wyjebane mam. Ja pierdolę. Ta gra jest tak zrąbana, nie? Wypierdalaj zmywarkę. Poczarujmy. No. Ja pierdolę, Hakimiego ma. Nie dość, że ma taki skład, to jeszcze kurwa zmywarką napierdala, nie? Zarąbisty jesteś, naprawdę, no. Kill fest. Weź tu, kurwa, pograj se fajne mecze, nie? Potestuj zawodników, nie? No. Szkoda szczępić ryja, naprawdę, nie? Wypierdalaj. No aha! I, i ten gościu musiał znowu szczura dać. Jesteś gościu szczurem życiowym, naprawdę. Nic innego poza szczurami ci nie wychodzi, naprawdę. O kurwa ma. Wyjebany mam w ciebie, typie. No i wygrała główkę, nie? Z Konate, no na pewno.
Gość, nie, no jesteś mega dobrym zawodnikiem, nie? Naprawdę. Obyś kurwa wszystko przegrał. Dobra, zagramy jeszcze jeden meczyk tym składem i spróbuję bardziej takim składem już takim moim zagrać. Znaczy moim, no że tam dam tego Isaka i wiecie. Troszeczkę lepszy składzik zrobię jeszcze. Bo tu tak trochę chciałem poćwiczyć, znaczy poćwiczyć, sprawdzić paru zawodników. Aha, gościu Haalanda ma. I on też ma te szczury, nie? Za głęboko. No ten Ait Nuri to se jaja robi, nie? Ja, nie no. Ja naprawdę już mam wyjebane powoli w tą grę, nie? Brian. No. Ładnie, Odegaard. Ty, ten Odegaardzik może z Fernandeszem może zagoszczą u mnie w składzie. Aha. No co oni zrobili? No, no bardzo piękna bramka, nie? Sels. Ja no, ja miałem tą piłkę pod kontrolą, ten bramkarz wziął, się wtrącił. O nie. Aha, no czemu ci obrońcy tak się rozjechali między sobą? No, mamy to. Ale muszę się sfokusować, naprawdę, to jest masakra, nie? No. No, nice, Szeszko. W końcu. O, już myślałem, że nic z tego nie będzie. No jak? Wyśmienity strzał, nie? Ja już nie mam sił na tą grę, nie? Naprawdę. Wypierdalaj, typie. No kurwa mać. Na czas tak grać.
No i co? Już nie zdążę nic zrobić. Oh. Dobra, teraz widzicie, spróbujemy takim składem zagrać i zobaczymy, jak ten skład będzie chodził. W sumie od mojego podstawowego składu różni się tym, no, że właśnie Odegaarda i Bruno Fernandesza dałem. No, pograne! Już myślałem, że nic z tego nie będzie, ale pograli. No ten Bruno może być w moim składzie. No, no tu ładnie wychodzi. No. Mogłem go zapytać, który róg wybiera. No nie. Rozjechała mi się obrona, nie? O. Dobre, nice. No i chyba nie dobiegniesz, co? No nie, za słabo. No. No ale w bramkę Isak, halo. Aj, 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 aj. Szkoda gadać. No. Musisz. Nice. No, Odegaard jak poda. Nawet chyba nie wiem, czy nie bardziej mi tu siada niż ten. Niż Bruno. Nice. No. Nice, pograne ładnie. Dobre podanie, Bruno. Dobra, mamy wyjście, to może jeszcze jeden meczyk zagram. Pro ostatni meczyk. Więc bardzo dobrze podałeś. Kuźwa ma. No. No. Nice, Bruno. Bruno, widzieliście to? To jest grajek. No. Pograł Bruno. Kurde, czyżby Kunie miał zastąpić? Czy ja Kunie dam?
No. No. Najsik. Br- Brian. Ale pograł. I Gerrard. Gerrard też się pokazał. Ej, fajne te akcje mi wychodzą. No i tak mi się chce grać, nawet jakbym na pizdę dostawał typa, który tak strzela, to bym, to bym nic nie, nie gadał, no bo to jest coś innego niż same szczury grać, nie? No, dawaj Odegardzik. Kurde, te strzały muszę nim wyczuć. Do dupy strzeliłem, to moja wina, ale... No, pokręcić im fajnie idzie. Dobrze, jednak przeciwnik się poddał. Tak, tu się teraz prezentuje. Zobaczmy, jak daleko w lidze piątej jestem. No. W połowie jestem. W połowie, w połowie. No dobra, dobra. Może szybko oceńmy występ zawodników. Kurde, ja już skład zmieniłem. No ale tak, tam na lewym skrzydle kto był? Na lewym skrzydle był Doku. No taki sześć na dziesięć, szybki jest, nawet bramkę strzelił. Potem tu był Szeszko. Szyszka, Szyszka, no pięć na dziesięć, nie? Coś tam im dałem radę pograć, ale by musiał trochę upgrade, jakąś specjalną kartę dostać. Potem kto był? Na ataku był też, no na skrzydle był Mbeumo, no to, to wiadomo, Kocur. Tu był Bruno Fernandes, jak widzicie, no został w składzie. Na razie takim składem ja będę grał, także Bruno i Odegaard na plus. Bruno dałbym mu takie siedem na dziesięć, osiem i tak samo Odegaard. Bruno Guimaraes trochę mnie zaskoczył, bo jak wchodził z ławki nie był aż taki dobry, a nawet mi się dobrze nim grało, to takie siedem na dziesięć, to ci dwaj osiem na dziesięć dla mnie powiedzmy niech będą. Tych dwóch panów to i tak mam w składzie, no to oni trzeba liczyć, że są dziewięć na dziesięć co najmniej. W bramce Sels pięć na dziesięć, zależy kto jaki ma styl gry bramkarzem, mi Szczęsnym bardzo dobrze się gra. W obronie był Gabriel i Gvardiol. No Gvardiolem czuć potencjał, ale to nie mój styl gry, już no, chyba tym Gabrielem mi się lepiej grało, ale on tempa nie ma. Także Gvardiol to był sześć na dziesięć, Gabriel sześć na dziesięć powiedzmy i lewa obrona Ait-Nouri takie pięć na dziesięć. Miał przebłyski, ale też był bez szału. Także no.
To by było na tyle w tym temacie. Zostawcie lajka. Tak kurde ciężko mi się nagrywa. Ciężko się gra w tej piątej lidze, naprawdę nie wiem. Ja nie wiem, muszę bardziej na luzie pograć. Już jestem prawie w czwartej, to potem zaczynam przegrywać. No, zostawcie subskrypcję. Następny filmik będzie z openingu za Rivalsy. Ej, dobra, mam jeszcze dla was niespodziankę na sam koniec. Czy to zostawić, bo mam dwa tysiące, jest nowy miesiąc, jest już październik i mam nową pulę FIFA Pointsów do wydania za to, że tam mam te E A Play Pro. No to to będzie w następnym odcinku. To następny odcinek, odcinek będzie sam opening. Będ-, będzie za Division Rivals nagrody i będzie paczka za FIFA Pointsy. Zobaczę, jakąś tam najlepszą wybiorę, na którą mnie będzie stać. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, narka.